Relacjonujemy dalej. Starcie numer... Od pięć do dziesięć któreś. A. Miałem tam być, ale mi się nie chce.
No. Za chwilę kolejna fala.
Właśnie, gdzie moje piwo? O, tak, żółty! Żółty, kurwa! Dziękuję. Ale partyzanci mają tarczę. Noż kurwa, dezerterzy! Dezerterzy! Założę kaptur, żeby mnie nie poznali.
No jesteś to się wydzierać.
<laughs> Ciekawe, czy kumpel tam jest. Ej, które piwo teraz jest moje?
No to nie moje.
Aha, czyli oba są moje. A, popatrzcie, to jest puste, czyli to jest moje. Szukajmy, czy wyszli.
<laughs> Szukajmy ci wyż.
Baju! Bielik!
No nie poznają cię, o kurwa.
Czekaj. O, teraz... Kurwa, bronić się, bronić się, co to ma być? No już, do ataku! Za dezercję grozi śmierć! Jak w czterdziestym czwartym. Dobra, właśnie idziemy?
No idź, mi się wątpię.
No chodź, chodź, chodź! Jak pójdę tam sam, to jak umrę, to kto zadzwoni po karetkę? Teraz już ich nie znajdę, będę sam, będę miał samotny team.
No tak lubisz zawsze, pojedyncze wszystko robić.
Czemu ich jest kurwa więcej? Pytam, nadrabiajcie duchem jak Braveheart, ja pierdolę! A, jaki ślizg, tutaj, tutaj. Zbliżenie. Jak to się kurwa robi zbliżenie? A. A.
O, idzie kolejna fala! No nie stać tak, kurwa! Wychodzić do kontry, jak oni biegną, nie? Skąd oni biorą ten śnieg? Przecież to jest kurwa ubity jak, nie wiem. Jak kurwa asfalt po... na autostradzie. Właśnie jak będzie leciała we mnie kulka, to mów, bo wypadnie mi telefon.
No to do mieszkania to się nie stanie.
No nie wiem.
Jak spadnie na dół, to jest biały, to mogę go przez przypadek rzucić.
<laughs> Zobaczmy, co się dzieje bliżej akademika. O, tutaj taka mała prywatna wojna się toczy. Ludzie rozmawiają, pewnie o strategii wojennej. Po drugiej stronie możemy się tylko domyślać, co tam się dzieje. Ale no... Zróbmy pełną panoramę. Jak widać, tutaj nie jesteśmy zbyt dobrze skupieni, jak mrówki, kurwa. Ale tam widać ciasna fala. Dużo ich jest. Skąd kurwa tyle?
Na końcu.
Co?
Na końcu Rosjanie!
Ojej, w końcu idą do boju! Walczyć, kurwa, walczyć! Za króla! Kurwa, piwo mi się skończyło. Znowu. Idziemy do Lewiatana?
Nie
Jak to zamknięty? To do studenta.
nie chcę mi się.
Oj tam, oj tam. No walczyć, bo się nudzę! Nudzę się!
Ale się tam robią jakieś zdjęcia.
To co z tego? Jestem zamaskowany.
Robi mi.
Jestem jak zombie w kapturze. Albo... Mm. Patrz, jak skoczył po ławce i wykurwił! O tak, to było piękne salto. Może zgaśmy światło, co? Aaaa! Napoleon!
Właśnie jeszcze mamy szansę, chodźmy.
No idź.
Ale nie chce mi się samemu, no.
No to będzie tam dają.
Ale gdzie? Pewnie już gdzieś w okopach leży. Wycinają mu nerki, kurwa, kozikiem, jakimś nożem takim. Albo scyzorykiem sobie wycina język, żeby nie zdradzić swojej tożsamości wrogowi. Gdzie biegniesz, ty samotny partyzancie, kurwa? Dołącz do szyku, ja pierdolę! Zero zgrania, no, zero zgrania.
Może ten po prawej to jest ujazd?
Kurwa, tu jest U J gdzieś. Jebać U J! Jebać U J! Idziemy tam.